Witam serdecznie, moi drodzy. Chcę Wam dzisiaj zaprezentować wózek firmy Vermeiren model D dwieście. Jest to wózek inwalidzki ze stopów lekkich, wózek aluminiowy, wózek, który podlega refundacji N F Z-owskiej. I tutaj uwaga, możecie uzyskać wniosek od lekarza rodzinnego, czyli lekarza P O Z-u, jak również lekarza specjalisty z kodem S trzynaście zero jeden. I ten wózek w wersji podstawowej jest wózkiem bezpłatnym, natomiast jest to jeden z nielicznych modeli wózka inwalidzkiego ze stopów lekkich, który można konfigurować, czyli możemy ten wózek doposażać, możemy zmieniać w nim, y, y, tutaj podłokietniki, możemy zmieniać podnóżki, tak jak w tym modelu. Zobaczcie, mamy podnóżki z możliwością regulacji, y, kąta wyprostu. Y, to się wiąże oczywiście z dopłatą, natomiast jest to wózek konfigurowalny i wersja podstawowa, tak jak wspomniałem, mieści się w limicie N F Z-owskim, jest bezpłatna, natomiast opcja dodatkowa, y, opcje dodatkowe powodują, że cena wózka wzrasta, natomiast spokojnie tutaj osoby, które posiadają orzeczenie o niepełnosprawności, mogą ubiegać się o dodatkowe dofinansowanie, które wynosi sto pięćdziesiąt procent limitu N F Z i mogą, że tak powiem, pomimo doposażenia wózka nadal nabyć go bezpłatnie. My oczywiście w tym wszystkim pomagamy w konfiguracji tego wózka, w dofinansowaniach, także ja serdecznie zapraszam do kontaktu sklepallmed kropka p l. We wszystkim Wam pomożemy od A do Z. I pamiętajcie też, że wózki inwalidzkie to są wyroby medyczne, że należy je użytkować zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Ja teraz serdecznie pozdrawiam, miłego dnia.